Drodzy widzowie, dzisiaj obejrzymy z wami kompleks rozdrabniania drewna KRD-1000. W komplecie jest rębak do drewna Crusher-700 z hydraulicznym podawaniem. Po kolei złączonych młynów bijakowych Chopper Duo z zwiększonym bunkrem i cyklonem. Ten kompleks jest profesjonalnym urządzeniem do rozdrabniania drewna dla zakładów produkcyjnych, które zajmują się wyprodukowaniem brykietów paliwowych, peletów i innych wyrobów z rozdrabnianego drewna. Główną cechą rębaka Crusher-700 jest możliwość podania drewna przez system hydrauliczny. Przez to można regulować prędkość podawania surowca i zabezpiecza wysoką wydajność urządzenia. Oprócz tego on ma zabezpieczenie od przegrzania i awaryjne wyłączenia rębaka. Rębak działa na zasadzie ciągłego podawania surowca do strefy rozdrabniania, gdzie spotka się z nożami na wirniku rozmiarem 700 mm i w rezultacie będzie rozdrobniona na zrębkę. Podrobiony materiał trafia do zasobnika młyna bijakowego, gdzie dalej będzie rozdrobniony na mniejszą frakcję. Link na dokładny opis do tego rozdrabniacza znajduje się pod filmikiem. Po kolei złączonych rozdrabniaczy Chopper Duo zwiększa wydajność rozdrabniania za pomocą dwuchstopniowemu rozdrabnianiu. Oni rozdrabniają zrębki na trociny. Konstrukcja Chopper Duo jest też unikalną, ona składa się z korpusu, w jakim znajduje się wirnik, młotki i sito. W korpusie także są specjalne otwory dla załadowania zrębki i wyładowania gotowego produktu. Zasada pracy młyna bijakowego polega na wykorzystaniu wirników, na jakich są zamontowane duża ilość młotków. Wirnik kręci się z wysoką prędkością, co daje możliwość młotam rozbić zrębkę na trocinę i rozdrobnić ją do frakcji, którą potrzebujemy. Potem rozdrobniony produkt przechodzi przez sito i trafia do cyklonu. Cyklon zabezpiecza oddzielenie powietrza i pyłu od trocin. Link na dokładny opis tych młynów bijakowych znajduje się pod filmikiem. Zwróćcie uwagę, że operator musi kontrolować obciążenie na każdym surowcu podawanym przez niego na amperomierzu. Nie można przekraczać nominalne napięcie, które jest napisane na tabliczkach elektrosilników. Dla lepszej wydajności i pracy bez obciążenia można skracać drewno przez podawaniem do rozdrabniacza. Sita dla młynów są podbierane indywidualnie pod klienta. Kompleks KRD-1000 różni się od innych wysoką wydajnością, co daje nam możliwość szybko rozdrobnić drewno dla dalszego wykorzystania w zakładach produkcyjnych.
Dziękuję za obejrzenie tego filmiku. Zasubskrybuj kanał, daj łapkę w górę i zostaw komentarz pod filmem. Jeżeli jesteś zainteresowany, zadzwoń pod numer, a nasi menedżerowie pomogą wybrać produkt, który spełni Twoje potrzeby.